Jezu, jak ja dawno tego nie robiłem. O M G! Kiedy ja ostatnio nagrywałem takiego vloga, że wiecie, usiadłem sobie, ustawiłem sobie kamerę, ba, dzisiaj nawet lampę ustawiłem, która mi się gdzieś odbija w tych moich oczach, no niestety, ale no takie mam warunki. Ale no jestem w szoku, jak ja dawno do was po prostu nie gadałam o takiej... Ja już nawet patrzę w podgląd zamiast, kurde, w kamerę. Halo, halo, Areczku, tu masz patrzeć, tu mam patrzeć. Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Areeczek. I witam was, kochani, w takim vlogu podsumowującym, a bardziej, w którym omówimy sobie to, co zostało zmienione na moim kanale na samym początku czerwca. Nie ukrywam, ten film, który dla was nagrywam, powinien się w sumie pojawić tydzień temu, ale no ta moja organizacja nie dość, że leży i kwiczy, to słuchajcie, no tam troszkę tamten tydzień był taki pogmatwany, bo tu nagle tu, cyk, myk, pojechać, tam zrobić, to zrobić, tak kurde. Ja sobie zorganizowałem czas, mówię, o, załóżmy tam chyba było czwartek rano, coś takiego. Czwartek rano nagrać film elegancko, picobello, a tu Arek muszę pojechać tam, piątek pojechać tam. W nocy jakby wieczorami no nie chciałam nagrywać, bo stwierdziłem, że no po co mam odpalać, słuchajcie, o wow, <laughs> po co mam odpalać lampę, jak mogę po prostu światło dzienne i jest takie piękne, nie? No ale no, no, no widzicie, no tydzień temu się nie dało, ba, dzisiaj też by się nie udało, no ale stwierdziłem, dobra, palcie licho, odpalamy lampę, niech się świeci w oczach, mi się wszystko ej, jakby odbija, o, widzicie tu, o, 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 się odbija, widać, że mam okulary z antyrefleksem. <laughs> Całkowicie jest to nieistotne i dlatego stwierdziłem, że palcie licho, trudno, nagrywamy, mam ochotę, chcę do was pogadać, przygotowałem tyle materiałów, że my dzisiaj będziemy gadać i gadać, ale postaram się, żeby ten filmik no nie trwał za długo, wiecie. To jest vlog, to nie jest odcinek z Eurotrucku, żeby trwać dwie godziny, no tylko to jest taki vloguś, żeby sobie spokojnie, przyjemnie porozmawiać, słuchajcie, przy kawusi, fakt faktem jest kurna, już po północy, ale może nie po północy, ale jest, widzicie? dwudziesta druga piętnaście? dwudziesta druga piętnaście, dziesiątego czerwca, wrzucam dla was jedenastego czerwca, więc słuchajcie. Dzisiaj nagrywanko, montaż, rendering, rzuci... Kurde, Arek, jaki ty jesteś fenomenalny. Jak ty wszystko potrafisz... A co? Ja nie pot... Ja nie potrafię? Potrzymaj mi kawę. <laughs> Zdrówko.
Nie no, jest kawa, jakby kto pytał, a nie to to... No, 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 na filmie nie wolno. Słuchajcie, no i wracając, słuchajcie, do tego, o czym my dzisiaj będziemy sobie rozmawiać, będziemy mówić sobie o całej przebudowie mojego kanału, bo stwierdziłem, że taki filmik też by fajnie jakby się pojawił na moim kanale. I stwierdziłem, że no, dużo informacji mam sobie wypisanych w telefonie, więc słuchajcie, telefon przydatna sprawa. <laughs> Więc sobie zaraz o tym wszystkim pogadamy, na pewno pogadamy sobie o kanale, czyli o po prostu YouTubie, o mojej stronie na YouTubie, czyli o moim, no moim kanale na YouTubie po prostu. Potem pogadamy sobie o mojej stronie internetowej, pogadamy sobie dość dużo na temat mojego Discorda, bo tam też się dużo rzeczy zadziało. Pogadamy sobie o TikToku. Nikt się z was nie spodziewał, że Arek będzie mówić dzisiaj o TikToku. No i pogadamy też o Instagramie. I myślę sobie, że właśnie przejdziemy sobie pierwsze co właśnie na temat mojego kanału, bo to jest chyba najważniejsze. Jesteśmy właśnie na moim kanale! Na moim kanale! Czy ty to rozumiesz, Angie? Na moim kanale jesteś! No, ty kurwa, coś dziwnego, kurwa. Widzą, widzą mnie, no to chyba są, nie? Słuchajcie, tak. Jeśli chodzi o mój kanał, no to wbrew pozorom trochę się zmieniło pod względem graficznym, słuchajcie. Ja sobie siadłem, zrobiłem sobie przerwę tam pod koniec, wiecie, maja, mówię, słuchajcie, potrzebuję tydzień, czy tam było półtora tygodnia przerwy, ja potrzebuję czas. Ja potrzebuję czas, by usiąść do tego i to zrobić. No i mam, słuchajcie. No i się zmieniło pod względem graficznym, czyli zmienił się baner, zmienił się awatar. Mam nadzieję, że na lepsze. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się właśnie podoba baner, czy awatar wam się podoba, czy w ogóle wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone na moim kanale, czyli pod względem właśnie graficznym, czy wam się, słuchajcie, podobają, bo mnie to normalnie, ja byłem zafascynowany tym, co zrobiłem. Jednak te sprawne rączki są sprawne. <laughs> Overlay oraz wstępy do filmów też się zmienił, to prawda, tak jak intro, jak i outro um, też zostały zmienione, słuchajcie, w intrze dodałem, e, tak jak kiedyś było, e, że są awatary wspierających. Stwierdziłem, że wam się to podobało i ja wiem, że wy chcecie tego. Ja jakby stwierdziłem, spoko, możemy, będzie. Po prostu będzie, słuchajcie, więc no, gicior. Więc y, będzie w intrze właśnie, jest tam, wiecie, jestem ja, <laughs> że zapraszam na film. <clears throat> I jakby potem pokazuje się, e, kto wspiera mój kanał. Jakby komu dziękuję za wspierającego. To byłoby to. Overlay mówiłem, wstępy do, o, w sumie wstępy do filmu to miał być wstępy do live'ów, też się zmieniło, czyli zaraz zaczynamy, e, zaraz wracam, jak i do zobaczenia. Pobawiłem się trochę donatami i te zmieniłem dźwięki donate'ów, które się zmieniły i trochę je porozdzieliłem na różne etapy. Od złotóweczki do dyszki, od dyszki do pięćdziesiąt, pięćdziesiąt um, do stówki i powyżej stówki. Słuchajcie, są cztery? Cztery? Nie były trzy?
Może być i tak. No ale to wychodzi, że są właśnie cztery dźwięki donate'ów. Zrezygnowaliśmy z grupy na Facebooku, ale wciąż zostanie ona aktywna. No i to jest pytanie, znaczy to była kwestia taka, że ja was się zapytałam w sumie na Discordzie, czy w ogóle grupa na Facebooku ma jakikolwiek w ogóle sens, nie? Bo tak sobie myśląc potem, no to hmm, chyba z tej grupy nikt nie korzysta, tam jest może pięć, siedem wyświetleń i tak dalej. Um, a to nie ukrywam, jest dodatkowa praca, dodatkowe działanie, no trzeba tam to mimo wszystko działać, publikować, um, to, że odcinek się pojawił i tak dalej. No i stwierdziliśmy wspólnie na Discordzie, tam było bardzo dużo, bardzo dużo głosów było za tym, żeby tego, tą grupę na Facebooku jakby e, zamknąć. Ale ja stwierdziłem, że po prostu grupa na Facebooku sobie będzie, nic się tam nie będzie działo, a postaram się, żeby do końca no, tego miesiąca, e, czyli do końca czerwca, pojawiła się tam informacja, że właśnie grupa została um, nie zamknięta, ale po prostu wyciszona, że jakby tam się nic nie dzieje, ale grupa po prostu sobie będzie. Najzwyczajniej w świecie. Po prostu ona sobie będzie. Zmieniliśmy, zmieniliśmy, zmieniłem nazwę wspierających na YouTubie, już nie będzie mały V I P, V I P i duży V I P, a zamiast tego, zamiast małego V I P-a mamy poczku, po, początkującego kierowcę, zamiast V I P-a mamy kierowcę i zamiast mega V I P-a mamy zawodowego kierowcę. I tak sobie to zmieniłem, zresztą Kosefo tak zarzucił i ja mówię, spoko, może być, podoba mi się to. Więc tak, słuchajcie, to e, zrobiliśmy. Powracamy do filmów na kanale i to też, jak zauważyliście, w tym tygodniu chyba wszystkie filmy się pojawiły na kanale, więc mega się cieszę. Na przyszły tydzień już mam nagrany jeden film, e, w niedzielę no mam w planach nagrać jeszcze dwa filmy, tak żeby, wiecie, na spokojnie mieć te filmy do przodu nagrane, żeby na spokojnie mieć tą stuprocentową pewność, że film pojawi się na kanale. Ja chcę, właśnie ja do tego dążyłem, słuchajcie, żeby mieć tą pewność, że film pojawi się na kanale, nagrać go wcześniej, przygotować sobie wszystko i tak dalej, tak żeby wszystko pojawiło się tak jak, no, no powinno, po prostu. Taki jest plan, więc powracamy do filmów na moim kanale. E, już regularnie pojawią się odcinki z E T S dwa, ponieważ ProMods, czyli mapa ProMods, modyfikacja e, ProMods została wydana na najnowszą wersję jeden kropka czterdzieści cztery. Na, w czasie, co? W czasie, <laughs> w czasie wakacji planuję od jeden do trzech live'ów w tygodniu i to tak po prostu zostanie, słuchajcie, będzie od jeden do trzech live'ów w tygodniu, czasami będzie to jeden live w tygodniu, czasami będą trzy live'y w tygodniu. Jak myślicie, coś bzdura, to będzie cały tydzień live'ów, ale no tego, słuchajcie, no na razie nie planuję. Na razie myślę, że czas wakacji to jest taki czas, kiedy wy też dużo spędzacie czasu, mam nadzieję, na dworze, wyjeżdżacie na jakieś wycieczki, wyjazdy do babci, do dziadka i tak dalej. No i z tym może być problem, że widzów może być mniej, albo może być was więcej, bo będziecie częściej przy komputerze. Tego, słuchajcie, nie wiem, tego się, słuchajcie, dowiemy, weryfikując sobie, jak to wszystko będzie wyglądało, ale tak jak mówię, planowo jeden do trzech live'ów w tygodniu. Live'y na czas wakacji będą zaczynać się dopiero o dwudziestej pierwszej trzydzieści, tak zdecydowaliście, no że nie jednogłośnie, ponieważ trochę część była na dwudziestą drugą, część załatwiła na dwudziestą pierwszą, E, no to stwierdziłem, że zróbmy po środku dwudziesta pierwsza trzydzieści. I to wszystko, słuchajcie, było na Discordzie, więc jeżeli jeszcze ciebie nie ma na Discordzie, szybko chodź na Discorda. Zapraszam. <laughs> Nowe emotki dla wspierających powinny się pojawić do końca miesiąca. Zamysł jest, pomysł jest. E, trzeba usiąść do tego, zrealizować to. I tyle, słuchajcie, więc no, muszę do tego przysiąść, jakby tam będzie wolna chwila, gdzieś tam, wiecie, jak jest ym, ten tydzień, znaczy przyszły tydzień właśnie, bo tam jest Boże Ciało, czwartek, piątek, sobota, niedziela, a ja będę mieć wolne, więc słuchajcie, może gdzieś tam się wtedy e, zabiorę za to i po prostu zrobię i, i będzie, po prostu będzie, no ale tak sobie założyłem, że do końca miesiąca nowe emotki się pojawią dla wspierających. Zmienił się trochę opis do filmów, tak jakoś, nie wiem, stwierdziłem, że chciałbym coś tam też zmienić w tych opisach, więc opis do filmu też tam trochę przeszedł taką małą modernizację. Um, oraz live'ów również. Od dzisiaj w opisie będzie również link do mojego TikToka. <laughs> Arek ma TikToka. Słuchajcie, do TikToka w sumie będziemy później omawiali, ale jeśli chodzi o TikToka, to tak coś tam zacząłem działać, więc ale o tym sobie pogadamy później. Na stronie głównej mojego YouTube'a dodałam nowe social media jak TikTok, więc u mnie jak macie ten banner, są te moje social media, to tam również został wrzucony TikTok. E, również strona główna mojego YouTube'a przeszła update, podzieliłem serię na aktualne serie, na serie zakończone, na poradniki, na vlogi, na playlisty związane z symulatorami, na serię z Mafii, z Tomb Raidera, z Battlefielda, więc jest to tam fajnie wszystko wyszczególnione. I na sam koniec jakby mojej strony YouTube'a, mojego kanału YouTube'a, całkiem na dole są najbardziej popularne filmy na moim kanale. W najbliższym czasie zostanie poprawiony aktualny widok overlaya na live'ach, ponieważ no pobawiłem się w tego TikToka, gdzie hmm, można byłoby coś tam podziałać, więc po prostu stwierdziłem, że gdzieś tam zedytuję overlaya w wolnej chwili i po prostu dodam wam, e, dodam tam po prostu e, to, że posiadam po prostu TikToka, więc to będzie w planach do końca miesiąca, żeby to wszystko zrealizować. Myślę, że znajdę chwilę, znajdę czas, usiądę z kawusią oczywiście w rączce, więc kawusia, pik, pik, dobra sprawa. No, więc kawusią usiądę i zrobię to, co trzeba, sobie zaplanuję, wezmę sobie zeszyt, bo też mam taki zeszyt, taki ala brudnopis, tam sobie gryzdą, ale tam sobie zapisuję właśnie takie, którego dnia co chciałbym, słuchajcie, zrobić. To jeśli, <clears throat> to jeśli chodzi o mój kanał na YouTubie. Jeśli chodzi o moją stronę internetową, bo też tam troszkę pozmieniałam, na pewno przeszła modernizacja graficzną, no wiadomo, jak na kanale się zmieniło, no i też na stronie również się zmieniło. Dodałem social media jako TikTok, to zostało dodane. Lista modyfikacji wraz z kolejnością do E T S dwa zostanie zaktualizowana wtedy, kiedy uznam, że te modyfikacje, które mam, Zostały przeze mnie przetestowane, działają sprawnie mm, i chcę się nimi, chcę wam po prostu udostępnić. Więc to nie wiem, kiedy będzie, na pewno nie w tym tygodniu, na pewno nie jutro, nie wiem, czy nawet w przyszłym tygodniu, ponieważ stwierdziłem, że ja muszę pierw sprawdzić to, co tam jest, bo jakby nie chcę wam wrzucać czegoś, czego tak naprawdę no licho wygląda i, i, i się celem, żeby ten, ta modyfikacja była. Więc y, to na razie jest w czasie weryfikacji, po prostu testuję modyfikację do E T S-a. E, również ze strony ziomeczki Arka zniknęła informacja o grupie na Facebooku, a zamiast tego wleciała informacja o TikToku. Strona o sprzęcie została zaktualizowana o nowy telefon oraz nową kierownicę, słuchajcie. No i Discord, to jest długa, obszerna wiadomość, słuchajcie, powiem wam, że to jest ta sama wiadomość, którą wrzuciłem wam na Discordzie, więc tak pokrótce dobrze wiemy, że Discord przeszedł e, no, przebudowę nie można ukryć, słuchajcie, jak wejdziecie na mojego Discorda, oczywiście linki macie w opisie wszystkie i wejdziecie na mojego Discorda, no to tam e, jest bardzo długa wiadomość na temat tego, co zostało zmienione, co zostało, co zostało zmienione, jak, jak to teraz wszystko, słuchajcie, wygląda. Na pewno jest nowy regulamin, nowe są zasady na moim e, Discordzie, więc jeśli byliście już członkami na moim Discordzie, ale um, no od pierwszego czerwca wleciały nowe zasady i stwierdziliśmy z Kosefą, że wywalamy wszystkich na stronę początkową do zasad i trzeba od nowa zaakceptować zasady, więc jeśli nie macie na moim Discordzie, nie wiem, więcej rzeczy niż tylko zasady, no to kliknijcie ptaszka przy zasadach oczywiście, zapoznajcie się z zasadami, jeżeli się zgadzacie na te zasady, które ja wam proponuję, no to ptaszek i będzie elegancja Francja, więc słuchajcie, to trzeba zrobić, żeby korzystać z mojego Discorda. E, to, że zmieniliśmy nazwę informacji na ogłoszenia, na ogłoszeniach dodaliśmy, słuchajcie, kanał e, Net S C S Software, czyli kanał, w którym będą informacje od studia S C S Software. Do kanału garażu dodaliśmy odjazdy, żeby widzieć, kto opuścił kanał. Kanał Spedycja, a bardziej kategoria kon została odświeżona i tam staram się dziesięć piętnaście minut przed live'em dać wam informację, skąd ruszamy, o której godzinie, tak żeby, żebyście mogli się też troszkę przygotować do tego live'a. Dodaliśmy kanał Poznajmy się i kategorię Poznaj Arka. Tam są moje informacje na temat mnie. Poznaj modera- moderację, czyli tam są informacje na temat moich moderatorów i przedstaw się, to jest strona, to jest bardziej mm, kategoria, kanał, gdzie możecie sami coś o sobie napisać. Jest taki główny szablon, szablon, którego trzeba się trzymać, kopiujecie szablon, wypełniacie go, wklejacie, wrzucacie i każdy was może po prostu poznać. Kanał, kanały tekstowe są zmienione na społeczność, to myślę, że to jest taka mała różnica. Na kanale społecznym zmieniliśmy um, kategorię masnej ciężarówki na fotki z gier, a kategoria fotki została oczyszczona i zostały wrzucone fotki z życia, słuchajcie. I tak stwierdziłem, że nie będziemy robić, nie wiem, fotki E T S dwa, fotki A T S i tak dalej. Zrobiłem fotki z gier i fotki po prostu, czyli fotki takie z życia, nie wiem, idziecie sobie i widzicie żabę, stryk, żaba wrzucona. Na przykład oczywiście.
Em, dodaliśmy nowy kanał Czas Wolny, a w nim różne kategorie typu podróże, jedzonko, nasze hobby, stanowisko i pograj ze mną, żeby bardziej urozmaicić serwer. I tak to, słuchajcie, wygląda. Na jedzonkach wiadomo, wrzucamy jedzonko. Podróże to jak jedziemy gdzieś na wycieczkę, możemy pstryknąć, wysłać fotkę. Nasze hobby to co jest waszym hobby, nie wiem, jeżdżenie na rowerze, pływanie, nie wiem, granie w gry też może być. Stanowisko komputerowe, no to chyba wiadomo, o co chodzi. I pograj ze mną, no to jest tam kanał, gdzie po prostu e, szukacie kogoś, z kim byście chcieli na przykład pograć. Po prostu chcecie z kimś pograć, po prostu. E, został dodany również specjalny kanał Oceniamy Ciężarówki, który zostanie upubliczniony w najbliższych dniach. I dalej on nie został upubliczniony, ponieważ e, jeszcze nie pojawił się taki oficjalny filmik na moim kanale, a stwierdziłem, że chciałbym, żeby pierw taki oficjalny, <clears throat> oficjalny filmik na moim kanale się pojawił. I po prostu, e, tak jak sobie przygotowałem te wszystkie notatki, to stwierdziłem, że w przyszłym tygodniu właśnie taki film na temat Oceniamy Ciężarówki się pojawi i tam dowiecie się więcej, o co chodzi z tą specjalnym, o co chodzi z tym specjalnym kanałem i w sumie z nową serią na kanale. Które kanały dostały nową grafikę, zaktualizowaną o aktualny banner, aktualną grafikę, no to wiadomo. Ym, porządek w rolach, zostały zmienione role wspierającego na właśnie różne te role, czyli początkujący kierowca, kierowca i zawodowy kierowca. Rola ziomeczek została aktywna, co miesiąc będziemy wybierać dziesięć najbardziej aktywnych widzów na serwerze, a w tym pomoże nam bot, bot, który, słuchajcie, weryfikuje kto, jak, kto jest najbardziej aktywny i kto udziela się na serwerze częściej, po prostu. Rola Helper została dodana i będzie dla osób testowych, które potencjalnie według mnie nadają się moderatora i chcą tym moderatorem dostać. Więc no, to jest taka rola specjalna dla y, osoby, o której myślę, że mogłaby być tym moderatorem na moim kanale, a na razie wydaje mi się, że ilość moderatorów jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. Rola admin została zmieniona na administrator, rola tracker to nowa rola dla najczęstszych widzów, którzy jeżdżą, że, i, którzy jeżdżą ze mną podczas transmisji na żywo w trybie konwój. Tak samo jak w przypadku roli ziomeczek, wybierane osoby będą co miesiąc, w tym weryfikowane będą razem ze mną z Kosefo. I tak to będzie działać, słuchajcie, że jest rola tracker. W czerwcu nie, ale pod koniec, pod koniec czerwca, początek lipca będę miał tam rozmowę z Kosefo i wybierzemy po prostu dziesięć najbardziej aktywnych osób, które jeżdżą ze mną podczas trybu konwój w Eurotrucku, załóżmy, tak? Czy też w A T S-ie, no to już i, i, i tu, i tu, chociaż się tak częściej w E T S-ie jeżdżę. Więc takie osoby, słuchajcie, sobie wybierzemy. Na początku dziesięć osób, a potem zminimalizujemy po prostu, myślę, że do... A nawet dziesięć osób też może być, nie musi być pięć. Może być dziesięć osób, którą, którzy dostaną rolę tracker. I to będzie dla tych, którzy najczęściej ze mną jeżdżą podczas live'a.
I to jeśli chodziłoby o Discorda, to byłoby wszystko. Jeśli chodzi tylko o, o TikToka, czyli tak zwanego TikToka, wleciał pierwszy film na moim TikToku, odświeżyłem profil i możecie mnie tam teraz zaobserwować. Ale czy będzie coś tam się dziać częściej, tego nie wiem. Niech to będzie niespodzianka. Postaram się, by co jakiś czas coś tam weszło, czy to coś dotyczącego wyjazdu, czy to kanału, krótkie reelsy z całego dnia, czy coś dotyczącego e, filmu, albo krótki urywek z filmu, jakiś taki tam śmieszny typu funny moment. Zobaczymy, pomyślimy coś nad tym. I po drugie, nie liczcie tam na regularność, to ma być tylko taka mała odskocznia od nagrywania na YouTubie. I TikTok potraktuję tako jako rozrywkę, jakby nie będę się spinać, jeżeli ja stwierdzę, że ja nie mam ochoty, to po prostu nic tam nie wrzucam. Po prostu nie będę się spinać na tym, że coś musi się pojawić, bo jak się nie pojawi, to, to nie wiem. No, no nie, słuchajcie, to ma być miła e, rozrywka i po prostu taka odskocznia od tego tam, e, od tego tam, <laughs> odskocznia, słuchajcie, po prostu od działania na YouTubie. Dość często wracałam do Instagrama i nagle przestałam wrzucać. Nad Instagramem, jak i nad YouTube'em trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości i czasu. Choć nie ukrywam, że lubię robić zdjęcia, ale czy coś systematycznie będę wrzucać, tego nie obiecuję. Chociaż bardzo chciałbym powrócić do Instagrama, bo, bo lubię tą platformę i też ją, słuchajcie, na bieżąco sobie przeglądam. Więc jeśli chodzi o Instagrama, no to tam um, jest taki duży znak zapytania, ponieważ no zdjęcia są, trzeba je w sumie po, poprzerabiać i tak dalej, potem przesłać na um, pewną stronę, gdzie mogę sobie zaplanować wszystkie te moje zdjęcia. Zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko wyjdzie. Teraz um, nie mam w sumie nikogo takiego, kto mógłby ze mną się przejść, wiecie, pójść, porobić fotki i tak dalej, więc też będzie ciężko, jeżeli zdjęcia e, by się, słuchajcie, zakończyły. Więc nie wiem, na razie jeśli chodzi o Instagrama, no to na razie jest jak jest. Słuchajcie. I to by byłoby wszystko. Tak sobie myślałam właśnie, że tak gdzieś tam w te dwadzieścia minut może się zmieszczę i widzę, że za chwilę, no za chwilę, no już jest dwadzieścia minut naszego dzisiejszego spotkania. Mam nadzieję, że vloguś wam się spodobał. Mi, kurde, stęskniłem się za takim formatem nagrywania, więc mega się cieszę, że no, mam nadzieję, że mobilizacja i siła będzie, żeby, słuchajcie, cisnąć to dalej, masno cisnąć i żeby właśnie takie vlogi pogadankowe również się pojawiły. Więc jeżeli macie jakiś pomysł na jakiś vlog pogadankowy, na jakiś temat, albo chcielibyście coś zobaczyć, albo, no nie wiem, napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jeszcze oprócz tego, co teraz widzicie. Może być w formie vlogowej, w formie jakichś innych filmów, no nie wiem. Na ten moment będę się z wami żegnać, mam nadzieję jeszcze, mam nadzieję jeszcze? <laughs> Mam nadzieję po prostu, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę mile widziana, miły komentarz, no i co? Widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, bye.